W dzisiejszym filmie z Pet Simulatora po raz kolejny robimy testy, po pierwsze kluczy, tylko dzisiaj jakiś taki gruby test robimy, Void kluczy, Tech kluczy, no i dzisiaj co ważne też mamy już naprawdę mocne informacje na temat RNG Pet Simulatora i dzisiaj też o tym wszystkim wam opowiem, tylko na starcie tutaj oczywiście mamy takiego huge'ika znowu do złapania. Tego huge'a udało mi się dorwać z pierwszej skrzynki, ogólnie już mam trzy takie huge, w nocy udało mi się złapać jednego, zobaczmy, czy teraz uda nam się złapać czwartego, no nie, no nie udało się. Dobra, na starcie film musimy złapać huge'a, ale tak jak mówię, dzisiaj co ważne, mamy giga mocne informacje na temat nowego RNG Pet Simulatora. Jeżeli jest niedziela i wrzucam ten film, to znaczy, że jeszcze nie wystartował RNG Pet Simulator, ale jest szansa, że dostaniemy jakąś informację. Jak nagrywam ten film, to jest 11 sobota, jeszcze nie mamy tej informacji. Jeżeli jakaś się pojawi informacja do, nie wiem, 19, 20, to na pewno tutaj jeszcze będzie update, ale no tak jak mówię, na razie mamy takie różne dziwne rzeczy od deweloperów, które sugerują nam, że jest blisko, ale zanim tym wszystkim się zajmiemy, zanim wam o tym powiem, to musimy złapać huge'a. I właśnie jeszcze jedna rzecz, o której zapomniałem. Dzisiaj o 13 po przerwie znowu na moim drugim kanale pojawi się film z Arm Wrestlinga, bo naprawdę dużo tam rzeczy dodają. Ciekawe update'y, powiem wam, że Arm Wrestling się rozkręca. Koniecznie o 13 sobie sprawdźcie właśnie ten film na drugim kanale. Na razie, tak jak mówiłem, mamy trzy takie huge, w nocy mi się udało złapać trzeciego, jest ich 30 tysięcy. Fajnie by było do końca update'u 10 takich huge złapać i chociaż jakiegoś jednego golda, ale dobra, czekamy 2 minuty, aż się kolejna skrzynka pokaże. W tym czasie w sumie możemy sobie pójść odebrać Daycare tak naprawdę. Zobaczymy, czy z Daycare'u dzisiaj nam odda 400 tysięcy gemów. Musiałbym jakieś lepsze pety jeszcze ogarnąć, jakieś shiny pety. W ogóle te Ghost Axolotle są lepsze od tych. Albo te w ogóle ogarnąć. Nie, no te są drogie, te są 900 tysięcy. 55 takich Ghost Axolotli musiałbym ogarnąć. Dobra, to zrobimy jak tą skrzynkę rozwalę. Nie będę wrzucać w sumie kolejnego daycare'u, tylko rozwalimy tą skrzynkę i pójdziemy może na start nawet na Terry Plazę i później poczekamy jeszcze może do tej 18, może wystartuje o 18 ta gierka, tylko w sumie jak wystartuje o 18, to tego filmu nie wrzucę, a więc jak ten film widzicie, to znaczy, że jeszcze nie wystartowała gierka. Ale dobra, czekamy te półtora minuty teraz. Dobra, i w sumie kolejna skrzynka pada. Zobaczymy, czy coś poleci. W ogóle Huge Party się teraz rozpoczęło. Albo już wcześniej było, nie widziałem tego. Szkoda, że dzisiaj update'u nie będzie, no ale tak jak mówię, mam nadzieję, że w krótkim czasie wystartuje to Pet RNG, bo jeżeli nie wystartuje, to ten tydzień będzie naprawdę, naprawdę słaby, jeżeli chodzi o Pet Simulatora. Czy tutaj coś nam się pokazało? Tutaj nam się tylko to pokazało, Electric Penguin, ale już go chyba złapaliśmy. To był ten pierwszy, którego wcześniej rozwalaliśmy. Zobaczmy, czy drugi się pokaże. No nie, no chyba drugi się nie pokazał. Dobra, powiem wam, że rozwalimy tych skrzynek więcej, ale może na początku pójdźmy porobić sobie potki na Ultimate i spróbujmy wylewelować tego Ultimate'a. Zobaczymy, jak on działa, no bo tak jak mówię, podobno on jest bardzo mocny na tą skrzynkę, jest dużo mocniejszy niż Tornado. W ogóle jak się te potki robi? Za co się te potki robi? Tutaj mamy Ultimate'y i je się robi za Tap Enchanty. Crystal klucze raczej nie mam, bo wszystkie ostatnio zużyłem, tylko 52 mam. Tu mamy trochę więcej. Dobra, musimy iść dokupić Crystal klucze i przerzucę sobie wszystkie enchanty z dwóch kont na Tap Timur. Zobaczymy, ile będziemy potek w stanie zrobić sami. No 79 możemy sobie zrobić sami, ale wydaje mi się, że dużo więcej będziemy tego mogli zrobić, tylko musimy pójść na Trade Plaza szybko i po prostu ogarnąć sobie Crystal klucze. No nie jest to drogi biznes, na szczęście zobaczymy, ile tego kupimy. Dobra, tu mamy taką mocną Trade Plazę. Kupmy sobie No nie wiem, tyle nam styknie na pewno tych kluczy, więcej na pewno tych potek nie zrobimy sobie sami. Będziemy na pewno musieli te potki dokupić. Ile teraz możemy tych potek zrobić? Teraz możemy 137. Ale na pewno możemy sobie trochę zrobić enchantów szóstek, oby nam nie przeskoczyło o jeden tier. Dobra, na szczęście nie przeskoczyło. Jeszcze tutaj tyle mamy. Dobra, i zobaczmy, ile teraz na starcie sami możemy zrobić. No 207, no to niedużo. Ile 207 potek jest warte? 30 milionów. Załóżmy sobie tego skilla, zobaczmy, jaki level wbijemy, mając 288 potek. Cyk, kliknijmy sobie tutaj na jakiś się wbił nam 85. No dobra, powiem wam, że samemu to my raczej mało zrobimy. Dobra, przerzucę z dwóch kont te potki, zobaczymy, jaki level nam wbije, ale czuję, że będziemy musieli grubo wydać powyżej 200-300 milionów, żeby tego skilla wymaksować, ale przyda się do kolejnych update'ów. Dobra, w sumie dużo tego nie było, tyle tylko tych enchantów mieliśmy, tu jeszcze jakieś jajko mamy, dziękuję, żebym odrobił straty, no mam nadzieję, że się uda. Tutaj jeszcze ktoś wysłał, czy nagram Slap Battle? Raczej nie, tutaj masz najlepsze filmiki, dziękuję. Tutaj jeszcze taki ekskluzyw, masz na jajko, przyda się tu jeszcze taki huge pet, ktoś kończy z pet symulatorem, więc dziękuję Alanowi tutaj za to. Tutaj jeszcze coś takiego, do klanu na Discordzie trzeba się zgłosić. Tutaj pozdro, jeszcze kilka miejsc w klanie mamy, więc jak ktoś spełnia wymagania, to się na Discordzie po prostu zgłoście. Tutaj masz na odcinek 164 gifty, przyda się, dobra, otworzymy to. Dziękuję tutaj oczywiście, to jeszcze takie ekskluzywy mamy i tutaj jeszcze pozdro. Dobra, zobaczmy, ile teraz nam wejdzie potek. No 57, dobra, od razu musimy dokupić z 1000 na starcie tego. 1000 potek będzie kosztować około 150 milionów, tylko problem jest, nigdzie tego nie ma. No to powiem wam, że lipa. A enchanty siódemki też tego nie ma. No dobra, to nasz plan maksowania potek właśnie legł w gruzach, znaczy maksowania skilla. No nic, no to wymaksujemy sobie to tak. Mam 50, 86, zobaczymy, jak na 86 po prostu ten skill działa, może później się te potki pojawią. Dobra, i mamy kolejną próbę, tylko znowu niestety zwykłe, no ale dobra, będziemy mieć przynajmniej tego jednego, tylko czy mam ultra cube? Dobra, na szczęście mam ultra cube. Zobaczmy, czy tym razem nam się uda. Zajęło mi to 3 skrzynki, no nie udało się. Dobra, rozwalam to dalej. 3 skrzynki, był kolejny huge. Dobra, tu mamy jeszcze jednego huge'a, jak tego nie uda nam się złapać, to idziemy na Trade Plaza i opowiem wam o leakach, które się pojawiły. No i nie udało się. Dobra, idziemy na Trade Plaza. Dobra, tu mamy taką Trade Plazę, wystawimy sobie może budkę, może coś zarobimy, może nie. Zobaczymy, ale przechodząc do rzeczy, które oni wrzucili, to tu zobaczcie, po pierwsze, no wrzucili takie oczy dzisiaj rano na Twitterze, więc to już dużo sugeruje, to naprawdę dużo sugeruje. I kolejna rzecz, którą zrobili, to już ustawili opis gierki, miniaturkę gierki, ikonkę gierki, zmienili tytuł gierki, a więc to też już sugeruje, że gra jest skończona i po prostu no zaraz musi się ta data pojawić, albo ta gra musi wystartować, data startu musi się pojawić, albo gra wystartuje. Nie, może być tak, że za tydzień ta gra wyjdzie, może być tak, że za 2 tygodnie wyjdzie, może być tak, że jak dzisiaj ten film oglądacie, to wyjdzie, albo może być tak, że już nie, no jakby wyszło, to by tego filmu nie było. Ciężko powiedzieć, co oni kombinują, no ale jest już naprawdę bardzo, bardzo blisko startu na pewno. Dobra, niech to sobie tak postoi, mam nadzieję, że coś się sprzeda. Jeszcze możemy sobie ewentualnie mailbox sprawdzić, tutaj please daj na odcinku, tutaj coś takiego mamy, tutaj dla ciebie, dziękuję, tutaj jeszcze coś takiego, pozdro, tutaj coś takiego, tutaj dla ciebie, tutaj Real Madryt czy Barca, Barca, niech będzie, teraz w Barcy gra Lewandowski, Szczęsna, więc jak najbardziej Barca teraz, jeszcze coś takiego, takiego, tutaj ktoś nam sporo tych ekskluzywów wysłał, KDBRC, A więc dziękuję za te wszystkie ekskluzywy, oczywiście przydadzą nam się. W ogóle czy już jajka nie będziemy mogli sobie zrobić? To jest ciekawe, bo tych ekskluzywów swoich też sporo miałem. Tylko oczywiście musimy uważać, żeby tych droższych nie wrzucić. No prawie mamy. Dobra, może dozbieramy i kupimy sobie huge jajko. W sumie to jeszcze jedna rzecz możemy zrobić. Możemy sobie tutaj znowu Forever Pack kupić, bo nam się odświeżył. Zobaczymy, czy tutaj coś ciekawego nam się pokaże za stówkę, na przykład Huge Pet. No nie, nie widzę Huge'a niestety, a więc na razie sobie odpuścimy dalej Forever Pack. Dobra, niech to sobie tak postoi tutaj. Dobra, i powiem wam, że minęło sporo czasu. Gemów niestety nie udało nam się zarobić, ale wiemy już wszystko. Znaczy, może nie wszystko, ale wiemy, o co chodzi z tym PTRNG, no i wiemy, że niestety dzisiaj, czyli w sobotę jak nagrywam ten film, nie wystartuje, w niedzielę jeszcze nie wiemy, czy nie wystartuje, ale mamy już trailer tej gierki, a więc wiemy, że Preston chce podejść do tego trochę na poważniej, bo skoro trailer wrzucił, no to znaczy, że zależy mu na tym, żeby gierka jakiegoś hype'u dużego nabrała i stała się jakąś konkurencją dla Pet Simulatora, co będzie dziwne, ale tutaj zobaczcie sobie właśnie ten trailer. No ten trailer niewiele nam mówi, mamy takie po prostu jajko, które się tam kręci, nie ma tu żadnej daty. Tam na końcu jest po prostu napisane very soon, czyli no bardzo blisko, no ale bardzo blisko może oznaczać dzisiaj w niedzielę, a może oznaczać za tydzień, a może oznaczać za 2 tygodnie, a może oznaczać za miesiąc. Nie ma daty konkretnej, no ale wiemy, że coś takiego będzie. No jest to dosyć ciekawe, powiem wam. Ale dobra, teraz powiem wam, że jako że będzie to RNG i jako że będzie to jajko, to może właśnie to jajko sobie otwórzmy i też huge jajko. W tym trailerze takie jajko właśnie było. Kupmy sobie takie jedno jajko w sumie. Zobaczymy, może coś ciekawego nam z tego wyleci. No tu mamy za prawie rap, kupmy sobie takie jajko za ten prawie rap. I też dokupmy sobie ekskluzywy jakieś. Ile teraz mamy ekskluzywów? Chyba 70 punktów mieliśmy, dobra, to musimy dokupić 10 ekskluzywów po 3 punkty. Jakie teraz są najnowsze ekskluzywy? Soul Dragon. Dobra, kupmy sobie 10 takich. Dobra, tu mamy sporo tych petów, powiem wam, że chyba kupimy sobie w sumie to 7 i będziemy mieć już na darmowe huge jajko. Zrobimy sobie to huge jajko, otworzymy to huge jajko, zobaczymy, czy nam styknie. Powinno nam styknąć, jeżeli dobrze wyliczyłem, nie wliczając tych droższych petów. No nawet trochę za dużo. Dobra, mamy darmowe huge jajko, zróbmy sobie to huge jajko oczywiście. No i huge jajko jest. To jajko ze znakiem zapytania też jest. Idziemy na normalny serwer to otworzyć. Dobra, i tu mamy normalny serwer. Otwórzmy sobie na początku to huge jajko, zobaczymy, jaki huge nam tutaj wyleci. No tutaj chyba tylko Rainbow by nam mógł zwrócić to jajko i to Rainbow Shiny, ale sobie otworzymy to jajko, może coś ciekawszego wyleci w jakiś sposób na Huge Elephant, który jest warty 40 milionów. No dobra, jakby spodziewałem się czegoś takiego, ale chciałem sobie otworzyć to jajko po prostu, jako że jest ten RNG trailer, w którym właśnie jest to jajko. Tutaj może nam coś ciekawego wypaść oczywiście. Tutaj może nam wypaść jakieś dobre jajko, zobaczmy, znaczy dobre huge pet może nam tu wypaść, zobaczmy, może będzie Titanic, może będzie Titanic, no niestety nie, chociaż Umbrella Cat nam wyleciał, to chyba jest najrzadszy pet. Szkoda, że zwykły. Ile on jest warty? 508 milionów, no to nawet na plus jesteśmy. No dobra, to na plus jesteśmy. Dobra, mieliśmy zrobić opening, zrobimy go w kolejnym filmie. Koniecznie o 13 sprawdźcie sobie film z Arm Wrestlinga na moim drugim kanale i do następnego filmu.